Witamy Państwa w kolejnym odcinku programu Pod Kłodzkim Niebem. Miejsce, w którym dziś jesteśmy, znane jest mieszkańcom tego regionu pod popularną nazwą Kukułka. To tutaj rozpościera się najpiękniejszy widok na miasto Kłodzko. Dwa lata temu obiekt zmienił właściciela. Prowadzone były prace remontowe, których efekt będziemy mogły zaraz podziwiać.
Dom Krawca, bo teraz tak nazywa się to miejsce, prowadzi niezwykły człowiek z kolorową, artystyczną duszą. W pewnym momencie postanowił zmienić całkowicie swoje życie i przyjechał tutaj. Poznajmy jego historię. Przyjechałeś na ziemię kłodzką dwa lata temu. Czy znałeś to miejsce wcześniej?
To był trzydziestego pierwszego lipca dwa tysiące osiemnastego, tak jest. Pierwszy raz byłem. Przyjechałem tylko dlatego, żeby nie mieć wyrzutów, że może mogło mi coś umknąć. No i żałowałbym.
Zakochałeś się w tym miejscu.
Zdecydowanie.
Hotelarstwo to nie jest jakby twój wyuczony zawód i, i, i coś, z czego żyłeś do tej pory.
Jest wyuczony.
Jest wyuczony.
Tak, jest to mój pierwszy zawód, a od dziecka to było hobby. Hobby, które później gdzieś się rozmyło, może ze względu na to, że jednak końcówka lat dziewięćdziesiątych to nie był najcudowniejszy okres od strony pracownika, więc próbowałem robić coś kreatywnego, coś, co też mi da dużo frajdy, ale zawsze gastronomia to było coś, co siedziało mi bardzo głęboko i czego mimo tego, że robiłem różne rzeczy, nigdy nie próbowałem gdzieś tam z siebie wyrzucić.
No właśnie, padło fryzjerstwo.
Od y, kilkunastu lat y, z sukcesem zajmuję się tym zawodem, który bardzo kocham, bardzo się spełniam, ale jednak zdecydowanie zawsze ciągnęło mnie w kierunku mojego hobby, czyli kuchni.
I próbujesz troszeczkę tego artyzmu fryzjerskiego przenieść na, na gastronomię i na hotelarstwo?
To jest jakby współzależne. W jednym i drugim zawodzie trzeba się wykazywać naprawdę dużą wyobraźnią, trzeba mieć dużo takich Dużo kreatywności, nie cierpię przepisów, nie cierpię robić, są potrzebne i one rzeczywiście inspirują i do któregoś momentu czytając są rzeczy, które mi odpowiadają, ale później gdzieś tam muszę wrzucić coś jednak swojego. Tak samo jest chociażby we fryzjerstwie. Nie wszystko, żeby znaleźć swój styl, nie wystarczy się wyuczyć w dobrej, topowej akademii i później jakby robić plagiat tego. Trzeba znaleźć swoją drogę i każdy w każdym zawodzie, no może nie każdym, ale rzeczywiście te dwa zawody są takie, które pozwalają naprawdę na taką dużą, dużą swobodę.
Jak zamierzasz poprowadzić to miejsce? Czym ono ma się charakteryzować i dlaczego akurat mieszkańcy ziemi kłodzkiej lub osoby zwiedzające ziemię kłodzką powinny do Ciebie przyjechać?
Przede wszystkim zależy mi na fajnej, luźnej atmosferze. Może nie luzackiej, ale takiej atmosferze, która pozwoli każdemu w, spędzić czas akurat w tym momencie u mnie wesoło, przyjaźnie, do tego smacznie, tak żebyśmy wszyscy traktowali to jak taką część swojego życia i nie chcę nadęcia, nie chcę mieć do czynienia z ludźmi, którzy rzeczywiście gdzieś tam wprowadzają straszny stres w codzienne życie, bo nikomu z nas tego stresu nie brakuje, więc ten wolny czas spędzajmy jak w rodzinie, czyli totalnie na luzie, z uśmiechem, najlepiej przy stole. Jednym z pomysłów, myślę, że on potrzebuje trochę czasu, chciałbym w, tak przynajmniej raz w miesiącu organizować fajne wieczory z jedzeniem, do tego dobre wino, ze względu chociażby na to, że pochodzę z winiarskiego regionu, więc to wino gdzieś tam też odciska piętno. I do tego albo przede wszystkim dobra muzyka, taka, która naprawdę pozwoli się zatrzymać w tym cudownym miejscu, w tym rozpędzonym czasie.
Obiekt zupełnie nie przypomina tego, który do niedawna funkcjonował tutaj jako zajazd Kukułka. Co zauroczyło Cię w tym miejscu? Może widok za nami?
Przede wszystkim widok. Przede wszystkim widok, który dokładnie trzydziestego pierwszego lipca, dwa lata temu zobaczyłem. Nigdy wcześniej nie, wcześniej nie miałem przyjemności go widzieć. A dwa, potencjał budynku, jego historia, bo gdzieś tam zanim przyjechałem, starałem się trochę poczytać na ten temat. I to, jak wszedłem do, do, do budynku, to zdecydowanie od razu to widziałem, mimo że tego do końca nie było widać.
Skąd nazwa, nowa nazwa tego obiektu, Dom Krawca?
Tak naprawdę wróciłem do nazwy, która tutaj już była, funkcjonowała od trzydziestego ósmego roku, czyli Schneiderbaude. Schneiderbaude jest, jest to ze staroniemieckiego tłumaczenie, można to przetłumaczyć na nasz polski dom krawca. Pan Schneider był, to było nazwisko właściciela, pochodził on z rodziny restauratorów w, na ziemi kłodzkiej i to był jeden z kolejnych budynków, którym, które stworzył.
Oprócz tego, że zakupiłeś to miejsce, inwestujesz tutaj, to również mieszkasz.
Tak, zgadza się. Od samego początku, od dnia, w którym odebrałem klucze, byłem tutaj w szczerym lesie sam, jeszcze bez psów, bez moich obrońców. Od początku mieszkam.
Obiekt będzie pełnił funkcję restauratorską, ale również noclegową. Ile miejsc będzie tutaj, ile osób może się na obiekcie znajdować, ile będzie pokoi?
Pokoi będzie około jedenastu. Jeden pokój będzie przystosowany dla osób niepełnosprawnych, także to tak nie było to możliwe wcześniej tutaj. Znaleźliśmy takie miejsce. Docelowo do trzydziestu osób będziemy w stanie je tak w komfortowych, takich standardowych warunkach położyć.
Atutem każdego pokoju będzie ten wspaniały widok?
Nie każdego, nie wszystkie pokoje mają widok, okna na ten widok. Tak naprawdę połowa, można powiedzieć, bo niestety druga połowa ma widok, ale na las.
A czy nasi pupile będą tu mile widziani?
Oczywiście sam jestem właścicielem dwóch psów, kilku kotów, więc zawsze zwierzęta będą mile widziane. Wiadomo, właściciel ponosi za nie pełną odpowiedzialność, ale to nie jest, to nie będzie miejsce, w którym rzeczywiście będziemy warczeć na psy. No i się doczekałyście.
Prawie jak Wigilia.
Na bogato Wigilia.
No.
Dziękujemy.
Proszę bardzo.
Każdy gość będzie mógł spróbować tego dania?
Oczywiście będzie to stały element naszej karty. Za chwilę będziecie miały jeszcze okazję spróbować na przykład gofrów ziemniaczanych, również fondanta z Rote Grütze, czyli taki ukłon trochę w Niemcy, czyli to, co tutaj kiedyś było. Będzie parę dań wegańskich, to co teraz generalnie jest jakby tendencją i kierunkiem.
Jaki styl dominuje w tych wnętrzach i czy ten wystrój to Twoja zasługa?
Dominuje mój styl. Zależało mi przede wszystkim na zachowaniu tego, co jest historyczne, czyli całe drewniane stropy, odkryte cudowne, stare, oryginalne cegły. Do tego dołożyłem wiele takich rzeczy, które generalnie lubię. Także mamy trochę i industrialu, i trochę vintage połączonego. Tak naprawdę wszystko się przeplata, miesza. Tak jak ja jestem zlepiony z takich różnych styli.
Gdzieś wyczytałam, że chcesz odtworzyć tutaj charakter schroniska, które powstało tutaj w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Czy to prawda?
Charakteru schroniska nie odtworzę tak naprawdę, ponieważ to były zupełnie inne czasy, bardziej na tam, nie, nie wrócimy do tamtego, ale chciałbym jakby podtrzymać to, co było wtedy, czyli to ciepło i tak dalej. Dużo jakby wracałem, jeżeli chodzi o architekturę tego budynku. Wróciłem do pierwszej oryginalnej elewacji, która była, czyli drewnianej, już w nowym wydaniu, bo siding jest zdecydowanie nowy, inną techniką robiony, w innych kolorach, ale jednak tak, żeby przywrócić świetność tego budynkowi tak, jak wyglądał on na początku.
Zwróciłam uwagę, że też eksponujesz naczynia. Nie są one zamknięte w kredensie, tylko wszystkie wyeksponowane.
Są to tak naprawdę moje naczynia, które od iluś tam lat zbieram, kolekcjonuję, z którymi się bardzo przywiązuję.
Zbierasz?
Tak samo zdjęcia mojej rodziny, ta, która jest akurat na tych zdjęciach, to już jest część rodziny, która niestety nie żyje, ale jednak zawsze gdzieś tam są ze mną, więc będą też ze mną tutaj.
Miejsce przeszło totalną metamorfozę i zdecydowanie został wykorzystany potencjał i urok tego miejsca.
Nareszcie. To miejsce jest dowodem na to, że marzenia się nie spełniają, tylko że marzenia się spełnia. I Patryk naprawdę mnie osobiście oczarował swoją osobowością i, i, i swoim sercem. I mam nadzieję, że goście odwiedzający to miejsce też to serce poczują nie tylko na talerzu.
Zapraszamy do odwiedzin tego miejsca.
Absolutnie.